Laro? No dobrze, dobrze, dawaj, dawaj, podaj, podaj, podaj. Jest, masz! <laughs> Dobra, jeszcze raz. I świetnie, ale piramidka cudowna. A, o, aj, aj. Dawaj, dawaj, następny, następny. Uważaj, a co ty masz na głowie? Chodź, chodź, weź mu pomóż mu coś. No, prezent z głowy masz, prezent masz z głowy. Kochane elfy. Laro? Jak widzisz, mamy tu całą masę pracy, przecież za chwilę Wigilia. Twój prezent już gotowy, ale musimy jeszcze wszystko zapakować na nasze sanie. Tak, tak, do roboty. Laro? Widzisz to, co ja? Co ja tu mam z tymi urwisami? O, dziękuję. A, czy to przypadkiem lista dzieci, do których mam dzisiaj zawieźć prezenty? No tak, tak. Chyba wszystko się zgadza. Mam twój adres, ale momencik. Sprawdźmy jeszcze, gdzie to jest. Tak, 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 tak. Zobaczmy. Moja nawigacja mówi mi, że tutaj mam zawieźć prezenty. Kojarzysz to miejsce? Sprawdźmy, kto tam mieszka. O, to nie ten guzik. O, co to się wyprawia? Co ja zrobiłem, a? Ha, ha, ha. To chyba turbo doładowanie moich sań. Ha. <laughs> Dobrze, dobrze. A, to ten guzik. Dziękuję ci, Śnieżynko. A, to ty. Już wszystko się zgadza. Na pewno do ciebie trafię. O, to chyba twój prezent, ale jeszcze chwilkę musisz poczekać. <laughs> Dobrze, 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 już wszystko wiem. Zaraz będziemy ruszać, gotowe prezenty mam z tyłu. <laughs> Do zobaczenia za moment, wesołych świąt, pa, pa! <laughs>